Dobry wieczór. Niebola na siedząco. Wiek robi swoje. Wizję gminy. Wizję gminy to mniej więcej znamy, tylko coraz mniej wójt ma czasu, żeby zająć się sprawami codziennymi. Powiedziałbym tak. Takie czasy przyszły, że są tylko najwięcej pretensji, skarg i tak dalej, i tak dalej. I coraz mniej czasu na normalną pracę, chociażby przyjechać do Was, czy do Pani sołtys, pojeździć, popatrzeć, bo cały czas chyba to jest największa praca i wtedy są jakieś efekty. <clears throat> Ale trzeba sobie jakoś z tym radzić. Tak jak dopowiem, jeżeli chodzi o te szczepienia. <clears throat> Tak jak mówiłem, to były zapisy, bo to jest szczepionka, którą trzeba zamówić i wiem, że podaliśmy około 700 osób, takie były zapisane. Wiem, że te szczepionki jest zapisane, zamówione ponad 700. No być może, że jak będą chętni jeszcze, być może starczy, a być może nie. Także chętni by było. Zresztą to wszystko było bardzo szybko. Chcę powiedzieć tak. Jeszcze nic nie jest przesądzone, czy te wiatraki będą, czy te wiatraki nie będą. W tej chwili jesteśmy na etapie opracowania studium całej gminy, żeby się gmina rozwijała, żeby można było różne inwestycje prowadzić. To nie tylko chodzi o wiatraki, żeby można było budynki, nie budynki. No, takie studium jest od dawna, tylko co jakiś czas to studium jest jakby poprawiane, odnawiane, są uwzględniane różne wnioski. <clears throat> Między innymi załapały się te wiatraki. Opracowanie i przyjęcie takiego studium, to mówię, nie jest to jakby przyzwolenie już na budowę wiatraków. Jest to wskazanie miejsca, gdzie ewentualnie ono mogą być. A takie już jakby przyzwolenie pierwsze, to też nie jest pozwolenie na budowę, to jest opracowanie planu zagospodarowania przestrzennego. <clears throat> I Rada podjęła uchwały i opracowanie studium. Jest uchwała o opracowaniu planu, bo można również studium robić równolegle z planem. I w tej chwili robi się plan Jakby pod jedną część terenu, to znaczy tutaj za Kożuchami po prawej stronie w kierunku Upałt Małych, wzdłuż drogi i Upałty, tereny Upałty Rok. Jeżeli chodzi o ten tutaj teren bliżej Was, nikt jeszcze nie opracowuje żadnego planu, nawet nie wiem, czy jest uchwała podjęta. I można po prostu takiej uchwały nie podjąć i zamknąć temat wiatraków, prawda? Jeżeli by były tutaj około Was, miałyby stać takie wiatraki. Ale jeżeli jest uchwała podjęta na tamte tereny, to ja jako wójt muszę tą uchwałę wykonać. Na każdej uchwale piszę na kończeniu do wykonania przez wójta gminy Giżycko. I ta procedura, która trwa, opracowanie planu to jest minimum rok. Dalej wskażę, będą robione różne badania, badania wiatru, badania przyrody, ptaków i innych tam roślin i zwierząt. Są to <clears throat> uzgodnienia z różnymi instytucjami. Te wiatraki dopiero będą ewentualnie w tamtym terenie rozrysowane, gdzie one będą stały i tak dalej. Później taki projekt planu przekłada się dla społeczeństwa i się dyskutuje. I wtedy się rozpatruje. A może go przesuniemy, albo go zlikwidujemy, a może wcale ich nie chcemy i tak dalej, i tak dalej. I myślę, że dyskusja na temat wiatraków na tym etapie to jest po prostu ani rozmowa merytoryczna, bo my jeszcze nie wiemy, o czym rozmawiamy. Ogólnie rozmawiamy o wiatrakach, prawda? No możemy powiedzieć, nie chcemy. Ale ja nie mam prawa przerwać tej procedury, która już się toczy, na którą Rada podjęła uchwałę. Bo to się wiąże również z pewnymi kosztami i ktoś, jeżeli za to płaci, to później może zażądać jakichś odszkodowań. Nie wiem, czy się rozumiemy, jeżeli chodzi o wiatraki. Mówię, studium, to jest studium, tam też były różne wnioski. Ludzie składali, że tam są jakieś budynki, jakieś tereny przeznaczyć, większy areał, prawda? Bo to też można się budować poprzez decyzję o warunkach zabudowy. Ale jeżeli jest w studium zapisane, to zawsze jest łatwiej uzyskanie warunków zabudowy. Może jeszcze wspomnę, że te wiatraki nie są lokalizowane na krajobrazie chronionym. Nie ma tam nic wspólnego, ten teren nie jest objęty krajobrazem chronionym. Może na wstępie tyle.
Czy w jakiejś innej.
Nie, no to znaczy generalnie to tak naprawdę chcę słyszeć Państwa opinię, Państwa uwagi w ogóle, bo na pewno nie w wszystkich sprawach wiem. Także myślę, że to przejdziemy troszeczkę do dyskusji.
To, co się w tej chwili toczy, to jakby jest teren, mówię, po prawej stronie, po drodze u Bałty, za kożuchami, prawa strona.
Będziemy na bieżąco rozmawiać.
Ten teren tu w ogóle jest nieobjęty planem zagospodarowania przestrzennego.
To znaczy powiem uczciwie, że trochę się boję tego, że jak było z naszym wysypiskiem, że w pewnym momencie usłyszeliśmy, że już jest za późno. Więc myślę, że rozmawiać nie zaszkodzi teraz.
Znaczy,
Także
ja myślę, że jeżeli chodzi o zakład tej segregacji śmieci, to bardzo fajnie, że myśmy się po prostu dogadaliśmy.
nie, szczerze mówiąc, to się nie dogadaliśmy. Tak, mówię, chyba nie do końca się dogadaliśmy, no ale niestety przegraliśmy tą sprawę.
Słucham?
Więc
No ja myślę, że wygraliście, no ale to każdy może mieć swoje zdanie.
to znaczy, no na razie nie widzimy
No na razie może ale jak zapomniałem się, to zobaczycie, że to się opłacało poświęcić.
Każdy ma swój punkt widzenia.
Znaczy wie pan, no nie mamy chodników na ulicach, nie mamy dróg, które z odśnieżaniem mieliśmy całą zimę problem i naprawdę był, ale już może na ten temat.
Panie sołtys, chodniki to jest rzecz względna, czy są potrzebne, czy niepotrzebne. Przy głównej ulicy macie chodnik, bo uważam, że tu jest potrzebny. No to pani powie, gdzie w Spytkowie jeszcze pani chce chodnik.
No chciałabym, tak,
Do miasta, panie wójcie.
Słucham?
Do miasta.
chciałabym właśnie do miasta ścieżkę
Do miasta?
Mhm.
rowerową albo coś w tym, tak, coś w takich klimatach, bo naprawdę ze Spytkowa jest niedaleko, jest to 5 kilometrów, a dojechać jest
Ścieżkę rowerową. My sobie rowerkiem
Być może, że do miasta tak, tylko no, taką ze
naprawdę masakra.
Tutaj ludzie chodzą, jeżdżą rowerami,
ścieżką nie byłoby głupio.
Oczywiście.
chodzą wieczorem, nie widać ich.
Chodzą, tak, tak.
Kilka osób zginęło już za moich
No, to jest słuszny wniosek, tak jest. Do miasta tak, bo myślałem, że gdzieś poboczny zrobić.
Moja później zapyta, moja później zapyta.
Nie zaszkodzi, to
Jednej strony, obu stron.
Wie pani, ja lubię rozmowę merytoryczną, to znaczy wy mówicie ta i ta droga, trzeba ją zrobić.
No właśnie, my też lubimy.
Ja mówię, że za tydzień będzie zrobiona, na przykład. Nie? I to wiem, o czym rozmawiamy. No a takie, a bo
W ogóle wklepał komórkę, się
Ja rozumiem, że to
kiedyś coś
sam się nabijał
nie wszystko na
tam i
z ludzi i teraz atakuje ludzi.
prędce, ale trzeba uwzględniać nasze też, bo my jesteśmy mieszkańcami tej gminy.
na wszystko jest czas na żwirowanie, jest czas na równanie. I
Myśmy pana wybrali, ja na przykład na pana głosowałam, mogę to wszystkim powiedzieć.
dziękuję bardzo.
No widzi pan, nie chciałam, żeby z tego było, ale
Myślę, że nie ostatni raz.
Ja jeszcze przepraszam bardzo, bo troszeczkę się zagalopowałam i nie powiedziałam jeszcze o jednej sprawie.
Dobre było.
Do 16 marca upływa termin składania.
Studium i robiony plan zagospodarowania przestrzennego.
I wspomniał Pan również, że inwestor, czy tam ktoś może, Pan wspomniał ktoś, może zażądać zwrotu kosztów, gdyby ta inwestycja została przerwana. Chciałbym teraz Panu zadać kilka w związku z tym pytań. Dlaczego Pan nie wspomniał, że jest teraz robiona akurat decyzja środowiskowa na te wiatraki, które mają się znaleźć tutaj koło Spytkowa, koło Pieczonek, Sulim i że już jest określone nawet, że to ma być 17 wiatraków w tym rejonie.
Nie ma, nic nie wiem o postępowaniu w sprawie decyzji środowiskowej.
Ja jeszcze skończę, dobrze? Pan nic nie wie.
Nic nie wiem na ten temat.
Mhm. Dobrze. Dlaczego Pan mówi, że to nie jest czas na dyskusję?
Jeszcze przepraszam, decyzję środowiskową się robi przy opracowaniu planu zagospodarowania, nie przy tym, no, przy studium.
Tak. Mhm. Tu akurat jest inna sytuacja, już rok czasu toczy się właśnie postępowanie w Rdosie, w Olsztynie i jest tworzona decyzja środowiskowa na życzenie inwestora.
Być może, ja nie zaprzeczam, tylko
I to powinien Pan wiedzieć, ponieważ inwestor wysyła wszędzie informacje o tym i
wie pan, to jest strona wtedy robiona, jakbym powiedział, nieformalnie, nie wiem czy legalnie.
A wie pan co jest tam w internecie? Pan może sobie znaleźć oryginalne, skserowane i umieszczone w internecie korespondencja między RDOŚ-em, a między innymi gminą i też są tam pana podpisy, także jeżeli pan...
Jeżeli chodzi o decyzję środowiskową,
Wie pan co, wiele tam jest dyskusji.
się toczy postępowanie, być może jest uzgodnienie planu zagospodarowania przestrzennego, jeszcze raz mówię, na tereny położone od Kożuch do Ubok.
Tak.
Tam jest robiony plan zagospodarowania. Na te tereny koło Spytkowa nie ma planu.
ja nie mówię, że jest robiona decyzja środowiskowa.
Tam jest jedna firma zainteresowana tamtym terenem, tu jest inna firma zainteresowana tym terenem.
Mhm.
Jutro z tą firmą nawet chyba jestem umówiony na godzinę 11 na Lubach.
Mhm. Czy Pan zapoznał się z tymi wnioskami, które złożyliśmy do Państwa, do Pana, na Pana ręce i tam dołączyliśmy 12 załączników? Czy Pan zapoznał się z tym i podjął już Pan decyzję?
Wszystkie te załączniki ja mam tutaj, wie pan, o, ja mam przygotowane przez firmę, która opracowuje opracowuje studium i plan. To są, no to jest taka książka, nie?
Mhm.
To jest każdy, wszystkie uwagi i wnioski, nazwisko każdego i to jest, nie ja tu decyduję niejako, ja to nawet jestem chyba pisany, że czy wójt uwzględnia, czy nie uwzględnia, ale robi to firma, architekci, fachowcy.
Mhm.
I one pewne rzeczy tu są uwzględnione, pewne nieuwzględnione. Powiem szczerze, zostałem 2 dni temu, się tego nie przyjrzałem.
Mhm. A czy mógłby Pan zapoznać społeczeństwo tu lokalne z negatywnymi skutkami, jakie mogą się tutaj pojawić w związku z budową tej farmy wiatrowej?
Negatywne skutki.
Tak.
Widzi pan, znowu mówimy, jak mówię panu, że ta dyskusja jest niemerytoryczna i nie będzie merytoryczna, to dalej swoje zdanie podtrzymuję, bo w czasie opracowania planu będzie rozmowa na temat wiatraków, dyskusja publiczna, będzie można składać te wszystkie protesty, wnioski, zarzuty, przyjdą fachowcy i wam wszystkim, dla społeczeństwa i dla pana odpowiedzą. Ja nie jestem fachowcem, żeby zabierać głos, jakie ja mogę wyczytać w gazecie czy w internecie, proszę pana, czy jak to szkodzi, co to szkodzi. Moja wiedza w tej chwili jest taka, że suszarka do włosów jest bardziej szkodliwa niż wiatrak na przykład w odległości 100 metrów, czy tam 1000 metrów.
No to kiepska wiedza.
I dlatego mówię, będziemy rozmawiać, będziemy gdybać, bo ja mam pytanie takie, ile gmina będzie miała z tego podatku? Ja nie powiem, ile będzie miała z tego, ja powiem od wartości budowy, jaki jest, bo obowiązuje 2% od wartości budowy. Bo ja jeszcze nie wiem, ile tych wiatraków będzie stało, prawda? Tu się planuje 17, tu 20. W toku dyskusji może niektóre wypadną, a może w ogóle ich nie będzie. I dlaczego mamy tu teraz rozmawiać o czym?
Mamy rozmawiać, proszę Pana, o tym, że wartość nieruchomości w pobliżu tych wiatraków znacznie spadnie. Według opracowań naukowców do 1,5 kilometra wartość spada o 54%. Niemiecka firma, proszę Pana, przeprowadzała...
No wie pan, znowu rozmawiamy o niczym, bo ja panu powiem, że nie spada i znowu będziemy się
Jeszcze dokończę, dobrze? Ale
Wie pan
tłumaczyć.
Pan to powie na podstawie badań, czy na podstawie swojego poglądu?
co?
Czy...
Dla mnie przedstawiono ostatnio kontrowersyjny wyrok sądu, że po raz pierwszy sąd, że tam przy postawieniu wiatraków akurat strefa oddziaływania była, bo my w ogóle nie wiemy, tak nie ma prawo, nie określa w jakiej odległości.